Mamy tutaj dwie dziewczynki, które będą, tak, jedna wam zatańczy, a druga pokaże garnek, który sobie kupiliśmy.
Pokażę garnek.
Może, nie wiem, może do kuchni go wejść, bo tutaj jest jakby ciemno troszkę.
A dobra, to chyba.
Kupiliśmy sobie taki garnek, bo z pewnością pamiętacie, że ostatnio Ewa narzekała na tamten, bo nam się trochę... On był...
On był teflonowy i ta powłoka się no, uszkodziła przez tyle czasu.
Właśnie. Teflonowy był, powłoka się uszkodziła, a ten nie jest teflonowy. O, tu możecie sobie zobaczyć. To jest taki garnek, który kupiliśmy na Allegro i wam powiem tak, że mieliśmy go wziąć, bo było tak napisane, że będzie po prostu dostawa w sobotę, a niestety nie była dostawa w sobotę, czyli pan, lekko mówiąc, nie dotrzymał terminu. No i jak byliśmy nad morzem, to właśnie nam przyszedł. I dobrze, że wzięliśmy tamten nad morze i tam żeśmy go po prostu zużyli chyba dwa razy i wyrzuciliśmy go, bo już się niestety nie nadawał do niczego. Znaczy, no nadawał się, ale nie chcieliśmy jeść tego teflonu skrobanego. A ten nie jest teflonowy w środku, tylko ceramiczny właśnie.
Ceramiczny.
Pomóż ci, czy dasz sobie radę?
Nie, nie, ja go po prostu.
O, koleżanko, pokrywka jest.
Z tego tlenu to jest super wyciągaj.
<laughs>
Musisz mi pomóc.
Dobrze, pomogę ci.
Ja jestem taka już.
No dobra, Sławomir.
Dobrze, to ja pomogę Ewie teraz, bo wiecie, nie daje sobie rady dziewczyna.
No, jeden tu musi, wiesz.
Jeden musi trzymać, drugi musi pchać, albo ciągnąć.
Jest biały!
Albo ciągnąć.
Czy on jest biały?
Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Ale tam był chyba, mi się wydaje, na zdjęciu ten.
On nie jest biały, on ma tylko biały środek.
A właśnie, bo mi się wydaje, że na zdjęciu był taki prostokątny.
To nie fajnie.
Nie?
Nie, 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 ja nie kupiłam tego prostokątnego.
No. I taki mamy i Ewa wam zaraz wszystko o nim opowie. Ale patrz, on jest wielki, proszę panią.
No dobrze, że jest, a co, mało?
Tamten był mniejszy, nie?
Tamten był niższy, ale szerszy ciut, nie?
Niższy. No, ale nam, no ciut, niedużo.
No, nieważne, ważne jest to, że jest ceramiczny i lubię takie garnki, bo sobie włożę dużo na przykład na obiad, tu ziemniaczki. Szkoda, że nie jest też dzielony, no ale już trudno, nie?
Jest spoko. Jest spoko.
Jest spoko.
Tu mamy kabelek, to jest identyczny jak w tamtym. Mogliśmy tamten kabel wziąć, to byśmy nie używali tego nowego, nie? <laughs> Dobra, użyjemy tego nowego.
Polecimy po bandzie, użyjemy tego.
Nie
Pobawimy się.
będziemy januszować. Aha, to wszystko jest do skręcenia. To Ewa to wszystko poskręca tutaj wam.
Prawie jak meble.
No, prawie.
No, prawie jak meble z Ikei.
No i fajnie. I mamy garnuszek. Trzeba go może wymyć, czy nie trzeba?
No jak nie? Trzeba go będzie umyć.
Instrukcja obsługi. Firma Clatronic.
Jakaś podejrzana.
Jakbyście chcieli wiedzieć. Co podejrzane?
Nie, nie podejrzane. Zastanawiam się tylko nad jedną rzeczą.
No. Ile kosztował? Ile kosztował? Powiedz widzom, bo oni na pewno będą chcieć.
Ja wiem.
Ile?
No ile?
Tu jest paragon, więc widzę.
<laughs> No jest paragon.
A.
Tutaj jest paragon.
Paragon, ile na paragonie jest? Bo ja słabo widzę.
140 zł.
140, no nie no, taką dużą sumę to zobaczę. 140 zł.
Ogromna ta suma.
Podejrzanie niska właśnie chodzi o to.
Nie, tyle były.
Tak?
No.
No dobrze. To już by było wszystko. Tutaj Ewka wzięła i już próbuje ten garnek. Tylko nie wiem, nie może być jedno na drugim, Ewa?
Może, mama mówi, że może.
Jo? No to właśnie, może, to wrzuć to wszystko jedno na drugim. Ja tu muszę poprawić Ewę, bo ona to źle zrobiła. O, i teraz będzie... A włączyłaś już to? No i zobaczymy, czy to będzie działać. Włączyła, zobaczcie jak włączyła. Tak musi być. Włączymy najpierw na trójeczkę, a później włączymy na dwójeczkę i później dopiero na jedyneczkę i wtedy jest podtrzymywanie temperaturki.
Ała! O! Prawidła zasrana! Sprężyna mi walnęła.
Nie mam słów na nich. Donia nas wyciąga. Znaczy nie, Donia wyciąga Ewę do sklepu, żeby jechać, bo coś chce tam pokupować. A Ewa wiecie, że wyciąga mnie i to jest taka lawina wyciągnięć. No.
Jedna osoba.
Ja muszę, kurczę, co, przyjacielu?
Kto mi teraz podskoczy? No kto?
No, tym plastikowym nożykiem to ty sobie możesz, wiesz co zrobić.
No co? Powiedz, co?
Idziemy.
Momencik, mój outfit musi ulec zmianie.
No, musi, musi. Nie jest ciepło, nie jest. Ten szaleniec tutaj szaleje. Tutaj szaleje i lata. Ewka jedzie ze względu na to, że ja jestem zmęczony i mam długą, długą, długą pauzę. Dobra, i ja muszę wziąć to, co właśnie, co wam już nieraz mówiłem, że trzeba wziąć, czyli coś takiego.
No. Już żeśmy kupili wszystko. Już żeśmy kupili, to ty prowadzisz, to ty masz ten.
Ja mam już otworzyłam.
A, otworzyłaś, no widzisz.
Ojej.
I tutaj jest resztę. I jedziemy do... Gdzie jedziemy? Do Action. Teraz jedziemy do Action, tak.
Ty, one się
Jedziemy do Action, zobaczymy, co tam jest w tym Action, nie?
No jeszcze do bankomatu, nie?
A, no właśnie, do bankomatu. Nie wiem, czy znajdę tą Ewkę, czy nie znajdę. O! Jutro trzeba by tu skosić trawkę. I co? Suche?
No tam to najgorzej, nie?
Je tam.
Tutaj pada deszcz, to tak nie jest źle, ale tam pod balkonem, nie?
Jo?
No, pod balkonem deszcz nie pada.
Wiesz, fajnie kwiatki wyglądają, ale trzeba niestety je podlewać.
No.
<laughs> I na następny rok. <clears throat> A nasza finka miała kleszcza.
No, nie zdążyliśmy powiedzieć.
Byliśmy... O, zobacz. Nie zdążyliśmy pokazać.
Tak się szybko rozegrała ta...
Tak szybko tam ma taki plasterek. Pokaż ten plasterek. No, nie wiem, czy widać. Byliśmy u lekarza i lekarz musiał wyciągnąć tego kleszcza, nie? Chirurg. Chirurg musiał wyciągnąć leszcza musiał wyciągnąć chirurg.
No, grzeczna była. Raz, dwa sobie dała.
O, mamy pieska. Wiecie o tym, że ten piesek tak, ma plasterek. I takie zapytanie mam, czy można za granicę do Chorwacji na przykład, znaczy można, tylko trzeba mieć ten.
Co trzeba mieć, nie?
No szczepienie trzeba mieć.
No to przecież szczepienie zawsze mamy, nawet do Polski książeczkę zabieram, jak gdzieś jedę.
Książeczkę zdrowia pieska mamy. I jeszcze jest sprawa tego typu, czy tam w ogóle, wiesz, honorują psy w tych domkach ich chorwackich.
I apartamentach.
<laughs> Nie, niech ci Donia otworzy.
Uszkodź kierownicy!
Nie uszkodź kierownicy. Tak, to jest kierownica, moi kochani, którą kupiliśmy Igorowi do tej jego gry.
Nowa do samochodu.
Żeby nie grał na padzie, tylko na kierownicy.
Na kierownicy, no właśnie.
I zobaczymy, czy to... O, to taki sprzęt.
O, proszę.
Aj.
I miejmy nadzieję, że to będzie działać. Ty mówisz, że to się ten podłącza gdzieś do pada, tak? Że pad trzeba do tego podłączyć.
Pad do tego trzeba podłączyć, żeby pewnie był kompatybilny z PS-em.
No właśnie.
Tak myślę, ale to dopiero poczytamy.
No. To dopiero zobaczymy, jak podłączymy. Mieliśmy kiedyś taką kierownicę.
Tu z boku są, patrz.
No dobra, no.
Ale co zrobiliśmy z nią? Chyba wywaliliśmy.
Nie, on ją ma, ale ona jest jakaś stara, znaczy stara,
Książeczkę?
Tak?
tracer taka i ona nie...
Aha.
Ona była chyba pod komputer, wiesz? Ona była pod
No właśnie.
Na USB i na PS2 taka stara.
komputer, miała Coś nie zadziałała nam w każdym razie.
Coś nie zadziałało, zgadza się.
I ten... I ja mówię, że musi być pewny, co chce, bo ja się na tym nie znam, no i on u kolegi widział.
Mhm.
I to taką ma, taką sobie znalazł i Mhm.
Taką ma kolega?
No.
To są pedały.
On chciał zmianę, żeby te biegi zmieniały ręcznie, nie?
Będziesz...
Takie.
Mhm.
No i ten gaz i
No takie. Ej.
I ma też...
foliki.
Ma tam lepy, żeby to przylepić? Ma pewnie, nie? Nie przylepiaj mu donia na głowę.
Ostatni raz ci dałem otworzyć.
Tak, ostatni raz.
Właśnie, ostatni raz. Ma od spodu te lepy? Czekaj.
Przylepce ma.
Ma, no to jak każda. No dobrze, to idziemy próbować. Czy to zadziała.
Idziemy podłączyć to. Musisz tu spodnie.
<laughs>
Niewygodnie.
Teraz kierownica działa. Trzeba było kabelek znaleźć. I Ewa musiała znaleźć ukryte USB. I zobaczymy, jak będzie to działać. Tam ma pedały do hamulca i do gazu, tak?
I do gazu.
O.
I zobaczymy, jak mu będzie szło.
A ty masz tutaj jeszcze zmiany biegów. Do mnie
No to
Wiem.
dzwoni, weź, Damian dzwoni, odbierz go.
działa?
No.
Gaz działa?
Tak.
To ciśnij. Biegi się zmieniają?
Tak.
Tylko coś za cicho to jest. Trzeba przygłośnić troszkę.
Właściwie to mnóstwo.
Hamulec działasz? Zahamuj. A! Działa hamulec.
To dupka, z którym ścigałem się pierwszej nocy?
Spoko. Lepsze niż pada? Padem? <laughs> Ciekawe.
When the day turns into night, it's you. Under my eyelid, one big fight, it's you. Well, everything can go to pieces. I
W ogóle to co robimy? Masz jakiś plan?
No zakupy trzeba jechać.
Najpierw, a mamy do malowania skosu tego farbę?
Mamy farbę, bo kupowaliśmy.
Aha, farbę tak. No to co robimy najpierw?
Pędzelki, wałki też mamy. Ja myślę,
To jedziesz sama, czy będziemy we dwóch marnować czas?
będziemy we dwóch marnować czas.
Czy we dwoje się mówi, jak to się...
We dwoje. Pojedziemy do Lidla i na targ.
Ja?
Mhm.
No dobrze. Słyszeliście, mam robotę, muszę trawę skosić, muszę tam ładnie na działce porobić, ale ona chce marnować ze mną czas. <clears throat>
Jaka ona?
Tutaj.
Ewunia?
Ta ona. Ta ona.
Ta ona. Ta ona.
I co?
Nic.
Dobra cena czy zła?
Dobra cena. Po 2,50 ja sobie tu wybiorę.
Ta?
No.
Tu są różne ceny, widzę 5, 6 i tak dalej.
No bo te to wezmę sobie na ten, tak do jedzenia, nie? A na przecier to sobie wybieram takie malutkie, bo ja i tak je zmiksuję w Thermomixie, nie?
Rozumiem.
Kochanie, taką?
Tak, tak, bardzo proszę, taka może być.
To są z Włoch chyba te, bo to są takie jajowate, to oni tam we Włoszech takie mają właśnie. A papryka w jakiej cenie jest? Jest tu cena 5 zł.
Proszę pana, tak, to jest z gruntu papryka.
Rozumiem.
Fajna. A tutaj pan ma no już taką typową, mięsistą, fajną, ale 7.
A, lepszą, ale to jeszcze za droga wtedy jest, nie? Bo jeszcze będzie tańsza tak za miesiąc, nie?
No raczej, ale nie taka.
Ale nie taka, no możliwe.
Pan weźmie w rękę, ona jest twarda i mięsista mocno, ale ta z gruntu też jest ładna.
No ja wiem, wiem. Ja rozumiem. O, takich śliwek nie jadłem już chyba z 25 lat.
Kupić ci?
Nie.
Możemy kupić i będziesz jadł.
Jakbym miał 15 lat, to bym spróbował, ale jak mam...
A kiedyś jak nie było słodyczy i dali śliwkę, to była słodka, nie?
No właśnie. Tu Ewa powykładała te wszystkie zakupy, które kupiliśmy. One będą potrzebne do różnych naszych celów. Dzisiejszych, jutrzejszych i w ogóle. Pomidorki, bardzo dużo pomidorów ze względu na to, że będzie robiła co?
Przecier.
Przecier pomidorowy. Ile tu jest tych pomidorów? 10-11 kilo.
11.
Będzie robiła przecier, który jest oczywiście na naszym kanale. Jest?
Jest, jest.
Jest. To możecie sobie zobaczyć, jak się robi i w ogóle. No i co? I tyle. I tyle.
Kalafiorowa na obiad.
Kalafiorowa na obiad, tak jest. Ja idę kosić trawę teraz. Jest. Skosiłem. A tutaj przy tym krawężniku są takie coś jest. I kosiarka mi tu nie podejdzie. Ale mam pewien patent i zobaczę, czy się uda ten patent wykorzystać. Tutaj jest nowo posiana trawa, trochę przysucha, trochę tego. Trzeba tą trawę w ogóle W ogóle trzeba kilka lat o nią dbać, żeby coś z niej było. Zobaczymy teraz. Ten patent Wam pokażę. Bierzemy kątówkę i trytytki. Potocznie zwane trytytki. Zapinamy jedną tu, drugą tu i zobaczymy, jak to będzie działać.
As long as you're there. Like the sun kisses the clouds, it's game on. Raise your pulse, we're getting loud. Game on, stay strong. All I wanna do is sail into you.
No i tak właśnie to wszystko się tutaj wykosi takim czymś, tylko muszę spodnie ubrać, bo <laughs> wali po nogach. Tutaj już sobie przygotowałem, na dworze mało wiele porobione już jest. Tutaj sobie przygotowałem takie różne do malowania, bo u Igora trzeba skos pomalować, bo tam był robiony, a niedługo przyjdzie pan założyć żaluzję i moskitierę bodajże. I trzeba ten skos na biało pomalować. A tam na górze, na dworze jestem ograniczony. Ograniczony jestem tym, że już cały kosz zapełniłem tych odpadów bio. A jeszcze mamy do obcięcia wiśnie trochę i jeszcze trochę do pozgrabienia, ale to może następnym razem jak wybiorą to bio, jak zawiozą, bo tak rzadko odbierają od nas. Ale póki co to trzeba wypić piwko, ponieważ jest dość ciepło na dworze i chce się pić. A w wodzie to się ryby, wiecie co robią, więc wypijemy piwko. Ja sobie tutaj, zanim sobie wypiję piwko, to wam coś powiem. <laughs> No i są pomidorki, prawda? Zaraz Ewie przyniosę słoiki, a na obiad dzisiaj mamy kalafiorową, która jest niezmiennie dobra każdego dnia i nocy i możemy ją jeść codziennie, przynajmniej ja.
To tak jest, jak ktoś lubi zupę.
Co? To nie ma...
To tak jest, jak ktoś lubi zupę.
Nie, to nie ma, że lubi czy nie lubi. Nie znam.
Każdy lubi, nie znasz.
Nie ma takiej osoby na świecie, która nie lubi tej zupy. Ja nie mówię o kalafiorowej ogólnie.
A.
Tej kalafiorowej.
Okej.
Która by nie lubiła. Co tam za jakieś at home jest?
Okay.
No to ja sobie jeszcze zjem, zanim przyniosę te słoiki. Czy najpierw słoiki ci przynieść?
Najpierw zjemy obiad. Dobrusia, obiad.
Dobrze.
Taki ma Igor burdel w tym pokoju. Ja tutaj tak, miałem pomalować ten skos. Trochę nie widać. Tu jest światło. Miałem pomalować ten skos. Pomalowałem go. Ale sobie tak myślę. Tą ścianę na dole też pomalowałem raz. Ale nie wiem, czy czasami całego pokoju tu nie trzeba na biało wymalować. To pewnie ze dwa albo ze trzy razy. Bo one są takie ściany niebieskie, czy tam nie wiem, co to za kolor jest. I ta była jeszcze ciemniejsza niż te po bokach. No i się pomaluję. Zobaczę, jak to chwyci ta jedna mi. Jak złapę bakcyla, to pomaluję całe i będzie gitara. Tylko to wszystko oczywiście będzie trzeba powynosić stąd. Tyle pierdół, a w ogóle tutaj czasu nie spędza.
Akurat ten garnek wyszedł.
Ja tam na górze tyram, a oni, zobaczcie, tutaj lajcik pełen. Pełen lajcik. Jakieś słoiki doniosiłaś, czy to doniosłaś?
Doniosłam, bo mi przyniosłeś litrowe, a ja jednak wolę takie 0,7, wiesz?
Aha. Dobrze. I tutaj w tym dużym garze, który kupiłem Ewie, nie? Bo to jam to nie chwaląc się uczynił. Bo Ewa sobie żałowała. A ja mówię, weź, weź już nie rób siary.
<laughs>
No. I tutaj będzie... Wszystkie te pomidory tu już są?
Tak, 10 kilo.
Mhm. To ile tu będzie?
To się okaże, 10 litrów może będzie.
Litrów? O. I to co? I to tutaj zagotujesz, później
Wlej w słoiki i do piekarnika.
w słoiki i jeszcze do piekarnika pasteryzować. Przecier taki właśnie pomidorowy to jest jedyna rzecz, która jest lepsza pod względem zdrowotnym, przetworzona właśnie w procesie takim pasteryzacyjnym niż co innego, nie? Bardziej zdrowe są, jest na przykład bardziej zdrowy jest ketchup niż pomidory.
Przetworzony jest zdrowszy niż surowy.
No. No to jest jedyna rzecz. No i tak jest. No i co ja mam wam jeszcze powiedzieć? No. Teraz wam jeszcze pokażę postęp moich prac, bo to nie może przejść bez echa. <laughs> Tutaj musiałem powyciągać te wszystkie rzeczy, bo tam jednak miałem pomalować skos, ale chyba pomaluję cały ten pokój. No i tak, ta ściana jest pomalowana raz, ta też raz, niestety będzie trzeba ją pomalować drugi raz. Ta była biała, ją tak nie widać, bo tak kurczę źle światło pada, ale ona jest dobrze pomalowana raz, bo wystarczy, bo była biała, nie? Tamta nie była biała, pomalowana jest dwa razy i chyba trzeci raz nie będzie trzeba malować, widzę, bo myślałem, że będzie trzeba, ale jakoś tak jak już wyschło tak dokładnie, to już nie trzeba. No to jeszcze z raz przynajmniej, a później zobaczymy, czy jeszcze nie raz, czy nie raz. Ten grzejnik to może zdejmę, może nie zdejmę, później zobaczymy. No i co? I później jeszcze tamtą ścianę, sufit i będzie wszystko zrobione.
Następnym razem wszystko na biało trzeba pomalować. Wszystkie te pokoje. I wtedy po jednym razie już bym dawno skończył. A tak to tak, ta ściana pomalowana jest dopiero raz. No sufit no to raz, bo był biały. Skos raz, bo był biały. Tamta dwa razy w sumie wygląda dobrze. Ta jest malowana trzy razy, no i to tutaj jest malowane też trzy razy.
No sé qué tú ves en mí, mi amor.
No. I tak, tą ścianę jeszcze prawdopodobnie dwa razy będę musiał malować.
Ya no dejes de mirarme, que ya me gusta quién soy.
Musiałem dokupić farby, bo brakło, ale trochę za dużo kupiłem.
Contigo me siento en control.
No ale to nic, to się pomaluje nią przecież jeszcze co innego, nie?
Perdí el balance en este mundo Se volvió ese chico que habló en mis canciones.
No i tyle. I już prawie ciemno.
Esas madrugadas y hermosas conversaciones.
Jeszcze ile? Jeszcze która jest dwóch? No 19 godzina jest dopiero, to tam 16, 18:30.
Se volvió ese chico que quería ver otra vez.
No to spoko.
Y me enamoré a volverlo a ver.
Fajnie.
Tú me ves como nadie más, bebé. Me diste alas para que vuele, pero motivos para quedarme. Yeah.